Cześć, witam wszystkich na kanale w kolejnym czwartym odcinku. Spójrzcie na mapę. Mamy trzy dostępne <clears throat> misje. Kolejność chyba tutaj nie ma znaczenia, aczkolwiek tutaj widzę, że ta misja ma tylko chyba tutaj jedno zadanie, ale nie jestem pewien, bo tutaj mamy ikonki jeszcze. Weźmy tą Trial of the Crane Blocks. Trial of the Crayon Blocks. Mm, glad to have you working with us, Warden. The primary task of every ranger is to def defend Menhir Forest, but sometimes we take it easy and go shrine hunting. We don't know uh, who built them this place or ancient, uh, and even after all this time uh, we are still finding new ones. Many of them we have never managed to unlock. Each one is a unique puzzle. It's a little like banging your head against a wall, to be honest, but it worthwhile. The ones we have managed to open have got great rewards. Good luck. Ok, czyli taka misja poboczna. E, okej, <clears throat> mamy nie przydzielone gemy wszystkie. No to wróć, to musimy sobie to przydzielić. E, w poprzednim odcinku, moi drodzy, <clears throat> kupiłem sobie kilka rzeczy nowych. Między innymi nowy łuk, który zwiększa nam zasięg. E, armor, który daje dwa punkty życia. I temu założyliśmy e, taką tunikę, która zwiększa nam e, życie o jeden punkcik. I mamy tutaj jeszcze skilla e, Ice Attack Ability. Także coś tam jeszcze punkcik tu wydamy. Ten ma dwa punkty wydane, ten ma jeden, ten ma zero. Może temu coś damy. Focus. Take zero damage from fire attacks. O, ciekawe. Aha, możemy widzicie, cztery razy atakować. To myślę, że to jest dobre. To jest dobry pomysł. <clears throat> Chyba że tego fokusa wyjmiemy i dzięki temu będziemy mogli użyć e, e, Your next spell use the focus version. Czyli w momencie, kiedy użyjemy tego, tej umiejętności focus e, i użyjemy później ataku fire, to ten e, ogień zadaje obszarowe obrażenia trzy na trzy. Więc chyba sobie to wezmę. Tak mi się wydaje. Dobra, nie przedłużamy. To jest prawdopodobnie <clears throat> jakaś misja poboczna, w ogóle niezwiązana. Amazing, these blocks, how long have they been here? They ancient, everything about this place is ancient. And they're still glowing like that after all this time. I bet they serve some purpose, some kind of magical mechanism. Are they safe to touch? You know, I often wonder that about a lot of uh, things and uh, then I just go and find out. Dobra. <clears throat> My tu mamy... Aha! To jest jakaś zagadka? Że musimy gdzieś tutaj stanąć, czy co? Aha, my tu przestawiamy. Dobra, wiecie co? Musimy chyba już, już to zrestartować, bo tego nie jestem w stanie przesunąć. Gdzie? Dobra, to przesuniemy w dół. No to taka prosta zagadka, kurczę. Aha, czekajcie, bo to jest... Yy... To ma znaczenie, jak je zniszczymy? Te sześciany? Czy to nie ma znaczenia? Wróć, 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 wróć. No i to nie zadziałało. Open the stone coffin. Nie wiem, jaki mamy tutaj ten zniszczyć. Chyba że po jednym. Spróbujmy po jednym zniszczyć. W tym sześcianie.
No ale to... To nie wiem. Aha, bo tu mamy niebieskie pole. Dobra, to chyba chodzi o to, żeby zniszczyć niebieski... E... Tak. Musimy zniszczyć niebieski kwadrat, bo jest pole chyba niebieskie, nie? Shit. Nie tak. Zostawmy to w bok całkiem. Tylko czekajcie, jakby to zrobić. Chyba że to przestawimy, ale później, aha. Spróbujmy tak. Dobra. Myślę, że to powinno zadziałać. Za daleko. Ej, kurde, czego to nie działa? Aha, czy ja muszę takie coś ułożyć? Tutaj? No na to wychodzi, moment. Spróbujmy jeszcze w ten sposób zrobić. Myślałem, że musimy popatrzeć na pole. Dobra, teraz te dwa musimy tutaj e, przestawić, tylko moment. Przestawmy to na razie tu. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. No i teraz to nam zostało jeszcze. Tylko pytanie, jak my to e, zrobimy, żeby to było dobrze. Nie w tą stronę. Czy to nie jest e, typowa misja, gdzie walczymy, ale... Shit. Głupie. Nie wiedziałem, o co chodzi na początku.
Dobra. O, nie taka prosta to zagadka, ale... U P I A. A, ładnego, u, jednego gema zdobyłem. A, ma zawsze coś. Dobra, bierzmy tutaj, komuś przydzielmy tego gema. Hmm. Tu, tu, tu. Dobra, niech, niech tak to będzie. Dobra, ruszamy z kolejną misją. The Placid Glade. Bad news, Ava, a group of Shido nesting in the Placid Glade are sending out a cry for help. As you know, your message network depends on them. Warten would like you to face whatever peril is uh, treating the Shido with. I'm sure it's going to be no trouble at all for you. Don't get killed. Oho, ho, ho, ho. Shido, whip, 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 whip. Co my tu mamy zrobić? Warten was right. Shido, Hatchlighting are in danger. Dobra, musimy pomóc, pomóc tym małym przytulaskom. Tu mamy skrzynię, tu mamy Steel Face Crate, tu mamy spellbooka i tu mamy system do zniszczenia. Także jest co robić. No tak, zacznijmy może od tej postaci. Ale zasięg ma konkretny teraz po tym, jak dostała nowy łuk. Coś pięknego. Dobra, nie mamy zasięgu, ale myślę, że sobie tutaj jakoś z tym poradzimy.
Shit, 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 shit. Będziemy musieli tu fokusa, to może byśmy użyli tego czaru. No, przynajmniej się uleczyłem, nie? Dobra, jeszcze wojownik musi podejść. No nic nie zrobię. Musimy oddać turę przeciwnikowi. Aj. Dostałem. Teraz tak, tutaj użyjemy fokusa. Zawsze to coś, nie? Dobra. Czego? Aha, nie możemy się uleczyć, bo straciłem punkt. Dobra. Oh shit. Co to za roślinka? Trzeba ją zadźgać, bo będzie nam to przeszkadzać. Zbierzmy to. Tu mamy skrzynię. No jak ją otworzyć? Hmm. Aha, tutaj jest dźwignia. Dobra. Dźwignia. Zniszczmy cystę. Zaraz posiłki przybędą. Hmm.
Przenieśmy się w to miejsce na razie. Dobra, tura przeciwnika. Shield. Create a magical shield that block next two sources of damage against yourself. O, ciekawe. Weźmy tą umiejętność. Aha. Dobra. Ała. Pięknie. Dobra, tego uwolnimy. Tym wracam z powrotem. Tym uciśniemy, przestawimy dźwignię. Jeszcze cystę zniszczyłem. Kurde, kolejne posiłki. Bo ja tak nie mam tutaj de facto. A, mam tą shield. Zobaczmy, jak ta tarcza będzie działać. A, mam tę tarczę, dobra. Super. Bound scroll. Dobra, jestem niewidzialny. Więc nie mogą mnie zaatakować potworki. Dobra, tu, tego jeszcze musimy uwolnić. I będzie, i będzie koniec. No, ta umiejętność jest przydatna, kiedy jest więcej przeciwników.
O kurde. Jeden punkcik życia, widzieliście to? Ale jaja. Aha. To było nieprzemyślane. A, dobra. <clears throat> Koniec misji praktycznie. Zwycięstwo i wszystkie misje poboczne wykonane. osiem punktów doświadczenia, jeden gem. New shop items. Fajnie. Zobaczmy, co w sklepiku nowego możemy kupić. We arrived just in time. The hatchlings are safe. We beep. Ach, you are welcome, little fella. I can't take it. Just look at them. Can we take one of them with us? Możemy zabrać jednego ze sobą. Oikon, these aren't pets. The Shido are as intelligent as any of us. So, I mean, it's like making a pet out of a human child. Mm, dobra. The forest feels wrong. We have uh, to do something about this. Uh, we can just let it all die. Pięknie. Mamy tylko jeszcze jedną misję z dwiema gwiazdkami. O, level up. Dwa punkty życia. Recover free and remove all harmful condition from yourself. Aha, czyli liczymy trzy punkty życia i usuwamy wszystkie jakieś takie negatywne efekty na postaci. Uf, uf, uf. O kurde. Clave, attack ability. Bleed. Co, najlepszą obroną jest atak, ale weźmy to. Weźmy to, niech będzie. Shift. Increase the damage of your next melee or range attack by one. Oj, fajne to jest. Mam jednego gema.
Ale tu tego nie przydzielimy. To ma już dwa punkty przydzielone, to ma jeden. A ten ma też dwa. To można by tej coś dać. A więcej leczymy. Zamiast tutaj mamy pięciu punktów. To będę leczył sześć punktów. A to możemy dwa razy użyć. To też jest dosyć fajne. Kurczę, zastanawiam się, co by tu wziąć. Hmm. Mhm, tu się nam zwiększa zasięg. Weźmy to. Będziemy ignorować armor przeciwnika i zobaczymy, co w sklepie jest nowego. Huntsman Cloak. Uh, use of shift, move one square without provoking attacks from... Ok. Spend an action point to summon a Shido to fight on your side. O, fajne. Mamy e, pancerz, który zwiększa nam życie za stówkę. Deals two damage on object target. Kto nie ma pancerza? O, ten nie ma pancerza. A będzie miał jedenaście punktów życia, to w sumie tak średnio, nie? To potrzebne jest na razie. A tu sobie możemy jeszcze zwiększyć o jeden punkcik. Czyli w sumie dwa. Increase wherever health by one. Resist cold. Hmm. Babka otrzymuje aż dwa punkty życia.
Chyba że temu damy pancerz, ale to tak jest tylko jeden punkcik, nie? Może co? Nic nie będziemy kupować na razie. Moi drodzy, to byłoby na tyle w tym materiale. Eee, kolejna misja w kolejnym odcinku Blimore Cave. Także mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Dzięki za wspólną grę. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, łapkę w górę, subek, hej hej!